Teraz obraz przejmują księża dekanatu praszkowskiego. Idą tu też ludzie bardzo stroskani. Idą tu też ludzie bardzo stroskani. Tu do kalwaryjskiej cudownej Pani.
Do kalwaryjskiej cudownej Pani. Już więcej
Księża arcybiskupi, biskupi już zbliżają się do ołtarza. Obraz przygotowany do koronacji już jest na tym świętym miejscu. Śpiewamy pieśń na wejście przed eucharystyczną liturgią. Nasza kalwaryjska Pani, serca nasze przyjmij w dani. Bądź nam matką zawierzenia, prosi Cię praszkowska ziemia. Strona dwudziesta trzecia. Śpiewamy wszyscy.
Serca nasze przyjmij w dani, bądź nam matką zawierzenia. Prosi Cię praszkowska ziemia. Bądź nam matką zawierzenia. Prosi Cię praszkowska ziemia.
Sercem celebrować tę najświętszą ofiarę, przedstawiając naszej Matce Zawierzenia wszystkie prośby, które nosimy w naszych sercach, przeprośmy Boga za nasze grzechy. Spowiadam się
Bogu Wszechmogącemu
i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Jezus powiedział do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Otrzymaliśmy Maryję za matkę pod krzyżem Chrystusa.
Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego Rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umierający na krzyżu Jezus gromadzi rozproszone dzieci Boże. Powszechne macierzyństwo Matki Syjonu wypełnia się w macierzyństwie Maryi. Umiłowany uczeń, który stał się jej synem, oznacza tych wszystkich, oznacza nas, którzy przez wiarę w Chrystusa zjednoczyli się w jednej owczarni. Również i dziś Chrystus gromadzi nas, zwłaszcza tutaj, na tym miejscu, wokół swojego krzyża. Stajemy obok Maryi i naszej Matki, a krzyż, moi drodzy, jest dla nas potrójnym znakiem. Jest znakiem Bożej mądrości. Jakże często mądrość ludzka nie wytrzymuje czasu próby. Potrzebujemy, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, Bożej mądrości. I dlatego, moi drodzy, mówiąc o krzyżu Chrystusa, pragnę zacytować znamienne słowa Jana Pawła drugiego, który mówił w Warszawie w Kościele Wszystkich Świętych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Ziemio Polska, ziemia ojczysta, uwielbiaj Chrystusowy krzyż. Niech on wszędzie świadczy o tym, który do końca nas umiłował. Przez krzyż idzie się do zmartwychwstania. Innej drogi nie ma. I dlatego krzyże naszej ojczyzny, krzyże nasze osobiste, naszych rodzin muszą doprowadzić do zwycięstwa. I hańbą naszych czasów jest to, że na ołtarzu, na którym jest miejsce tylko dla Boga, stawia się człowiek. To wywrócenie zasadniczego porządku jest przyczyną nieszczęścia dzisiejszych ludzi i świata. Człowiek bowiem może być szczęśliwy tylko wtedy, jeśli Bóg, Jego prawa są na pierwszym miejscu. Pragnę przypomnieć słowa świętego Augustyna. Jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na swoim miejscu.
Należy się Maryi korona. Należy się Maryi korona ze złota naszej czci. Należy się Maryi korona ze złota naszej miłości, za to, że jest naszą czułą matką, która swoim duchowym macierzyństwem obejmuje wszystkie członki ciała mistycznego, a zwłaszcza dzieci naszego narodu. Należy się Maryi korona ze złota naszych cnót, przez które naśladujemy ją, naszą niepokalaną siostrę, królowę piękności. To miejsce w przedziwny sposób nastraja serce i umysł do wnikania w tajemnicę tej więzi, jaka łączyła cierpiącego Zbawcę i jego współcierpiącą matkę. Bo każde sanktuarium jest bowiem miejscem uprzywilejowanym, gdzie doświadczenie pątnika wplatają się w życie Maryi, a doświadczenie ojczyzny Legionu nieustanną miłość Kościoła i jego matki. Jest miejscem szczególnego działania Boga i Jego łaski w człowieku. Tak więc Kościół dzięki sanktuarium staje się coraz bardziej domem i szkołą. Powiedziałem wcześniej, że nie można oddzielać ziemi od nieba i nieba od ziemi. Niech nam w tym dopomaga Matka Boża Kalwaryjska, którą ukoronujemy złotymi diademami i będzie, będziemy koronować każdego dnia naszymi chrześcijańskimi cnotami. Zakończmy naszą refleksję słowami Romana Brandstaettera. Maryjo, stojąca pod krzyżem Syna, Matko niewytrwałych i zmęczonych wędrowaniem, bądź z nami zawsze, w każdej chwili naszej codzienności, bądź, bądź w naszych łzach i uśmiechach, bądź przy nas w cierpieniu i chorobie. Ześlij radość i nadzieję. Maryjo, gromnico wśród burzy, pocieszycielko wśród zagubionych, jesteś gwiazdą pociechy, uśmiechem przebaczenia, słońcem dobra, ratunku niezdecydowanych, latarnią błądzących w sobie. Maryjo, o wszystkich naszych troskach wiedząca, Matko bolesna spod krzyża, wyrozumiała, najcierpliwsza, Matko jasna jak miłość, wstawiaj się za nami. Amen.
Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup Stanisław Nowak, który od lat z księdzem kustoszem tworzył to święte miejsce, odczyta dekret koronacyjny Kongregacji Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów w Watykanie.
Częstochowa. Na prośbę Jego Ekscelencji Wacława Depo, arcybiskupa częstochowskiego, przedstawiającego w liście z dnia dwudziestego drugiego października dwa tysiące czternastego roku prośby duchowieństwa i wiernych, na mocy szczególnych uprawnień udzielonych przez Ojca Świętego Franciszka, chętnie pozwalamy, aby łaskami słynący obraz Najświętszej Maryi Panny z Dzieciątkiem Jezus, który pobożnie czczony jest przez lud chrześcijański pod wezwaniem Kalwaryjskiej Matki Zawierzenia w miejscowości o nazwie Praszka, został w imieniu i powagą papieża uwieńczony drogocenną koroną. Sam papież dnia osiemnastego marca dwa tysiące piętnastego roku podczas audiencji generalnej na placu Świętego Piotra z wielkim szacunkiem pobłogosławił te korony w obecności arcybiskupa częstochowskiego Wacława Depo i księdza Stanisława Gasińskiego, proboszcza miejsca, w którym czczony jest łaskami słynący obraz. Bez względu na jakiekolwiek przeciwne zarządzenia. W siedzibie Kongregacji Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące piętnastego roku podpisał Robert Sarah, prefekt, i arcybiskup Artur Roż, sekretarz.
Niech zagrają fanfary.
Bogurodzico, Dziewico, Najświętsza Matko Odkupiciela Jezusa Chrystusa, Kalwaryjska Matko Zawierzenia. Stajemy dzisiaj przed Twoim kalwaryjskim obliczem, pobłogosławionym przez świętego Jana Pawła drugiego, jako wspólnota wiary Kościoła Archidiecezji Częstochowskiej, ze mną jako jej pasterzem z woli Twojego Syna, z arcybiskupem Stanisławem Nowakiem, seniorem naszej archidiecezji, księdzem biskupem Antonim Długoszem, biskupem współpracownikiem oraz rzeszą tu zebranych Twoich wiernych, Matko.
Przez blisko dziewięćdziesiąt lat istnienia diecezji wzrastamy w Twojej szkole, ucząc się od Ciebie zawierzenia Bogu i przyjmowania miłosiernych planów Jego opatrzności w każdym czasie i w każdej sytuacji naszego życia. Dziękujemy, że w tym czasie życia Kościoła na ziemi polskiej prowadzili nas niezwykli świadkowie wiary w osobach sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego i świętego Jana Pawła drugiego, człowieka zawierzenia. Dlatego w nieustannie zmieniających się uwarunkowaniach społeczno-politycznych, będąc dla nas przedziwną pomocą i obroną, Maryjo, wytrwaliśmy w wierze Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, Jego Ewangelię i tajemnicę Kościoła. Dzisiaj w obliczu nowych wyzwań i zagrożeń dla wiary i odważnego o niej świadectwa prosimy Cię, zwróć na nas po raz kolejny swoje miłosierne oczy, aby wyprosić to, czego najbardziej potrzebujemy. Maryjo Kalwaryjska, Matko Zawierzenia, oddaję Ci całą wspólnotę Kościoła Częstochowskiego, aby była silna wiarą, nadzieją i miłością, przyjmując Ewangelię Jezusową z wszystkimi jej wymaganiami, autentycznie interpretowaną i głoszoną przez pasterzy Kościoła, nie ulegając w niczym trendom neopogaństwa i nie idącą na kompromis z propozycjami tego świata. Zawierzam Ci wszystkie rodziny, aby były prawdziwymi wspólnotami życia i miłości, budując swoje szczęście na fundamencie Jezusa Chrystusa i Jego prawie miłości, prowadząc do zbawienia swoich członków w oparciu o słowo objawienia i życie sakramentalne. Powierzam Ci szczególnie młode pokolenie, nasze dzieci i ludzi młodych, aby wzrastały w przyjaźni z Jezusem, otoczeni miłością i troską swoich rodziców, nauczycieli, wychowawców i duszpasterzy. Niech przezwyciężają wszelkie zagrożenia demoralizacji i błędów. Już dzisiaj zawierzam Ci wszystkie drogi spotkań ludzi młodych w ramach Światowych Dni Młodzieży dwa tysiące szesnastego roku pod przewodnictwem Ojca Świętego Franciszka. Przedstawiam Ci wszystkie wspólnoty parafialne na czele z ich duszpasterzami. Niech będą żywym Kościołem pośród ludzi i dla ludzi, w których każdy będzie mógł odnaleźć swoje miejsce i swoją niepowtarzalność, karmiąc się Słowem Bożym i Chrystusowym ciałem. Niech staną się świadkami wiary wobec niekontrolowanego liberalizmu moralnego. Ze szczególną troską i odpowiedzialnością, o Matko, Oddaję Ci wspólnoty Wyższego i Niższego Seminarium Duchownego. Błagam o dar nowych powołań do służby Bożej z naszych rodzin, a następnie Wyższy Instytut Teologiczny Społeczności Kurii i Sądu Metropolitalnego, Tygodnik Katolicki Niedziela, Katolickie Radio Fiat i wszystkie pozostałe instytucje diecezjalne. Zawierzam Ci, Maryjo, wszystkich ludzi chorych i cierpiących, ludzi w podeszłym wieku, całą rzeszę bezrobotnych, ludzi w jakikolwiek sposób skrzywdzonych i wykluczonych, a zwłaszcza ludzi zniewolonych od strony materialnej i moralnej. Niech ich wszystkich ogarnie i podźwignie miłosierna miłość Twojego Syna. Jeszcze raz w szczególny sposób Twojemu niepokalanemu sercu oddaję wszystkich braci kapłanów, osoby życia konsekrowanego, począwszy od księży neoprezbiterów, aż po kapłanów seniorów z ich charyzmatem modlitwy i cierpienia. Niech miłość do Twojego Syna i wobec Ciebie, Maryjo, będzie dla nich siłą w trudach apostolstwa, a zwłaszcza w sytuacjach niezrozumienia i ataków kierowanych przeciwko nim przez siły nieprzyjazne Kościołowi. Wreszcie oddaję Ci, Maryjo, w opiekę to miejsce, któreś wybrała, archidiecezjalne sanktuarium na Kalwarii w Praszce, jego założycieli, księdza Stanisława Gasińskiego, fundatorów, ofiarodawców, jego teraźniejszość i przyszłość. Zawierzam Ci wszystkich bez wyjątku. Wszystko, czym jesteśmy i co posiadamy. Niech wszystko służy większej Twojej czci w dziele zbawienia człowieka. Przyjmij ten kolejny akt zawierzenia, wypraszając łaskę wierności i wewnętrzną siłę do jego realizacji.
Jesteś pełna miłości każdemu. Nigdy nie odmówisz, nigdy nie odmówisz Ciebie proszącemu. Królowo anielska, na wysokim niebie, Matko Kalwaryjska, Matko Kalwaryjska, pozdrawiamy Ciebie. Ty nas nie Odrzucisz od serca swojego, boś Ty jest ucieczką, boś Ty jest ucieczką grzesznika każdego. Królowo anielska, na wysokim niebie, Matko Kalwaryjska, Matko Kalwaryjska, pozdrawiamy Ciebie.
Powstańmy.
Matko Kalwaryjska, do Ciebie biegniemy. Twoje miejsce święte, Twoje miejsce święte, odwiedzić pragniemy.
Uczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty zesłałeś Ducha Świętego, aby obdarzyć Kościół jednością i pokojem. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
Wpatrzeni w dobre oczy Matki i jej Syna Jezusa Chrystusa, mamy przekazać sobie znak Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.